Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania powieści Jacka Piekary Płomień i krzyż. Tom pierwszy. Czyta Janusz Zadura. Stara wiedźma mieszkała w ruderze, przytulonej do murów miejskich Koblencji. Na całą jej majętność składała się właśnie ta zbita z drewna dwuizbowa chatynka, stojąca w otoczeniu czynszowych domów, gdzie mieszkały wszelkiego rodzaju wyrzutki, z którymi uczciwy, porządny koblencki mieszczanin nie chciałby mieć nic wspólnego. Katarzyna pojawiała się tam tylko po zachodzie słońca, choć samotna wyprawa do niebezpiecznej dzielnicy zawsze budziła w niej strach. Owszem, przed każdym takim spacerem otaczała się zaklęciem ochronnym, mającym powodować, że napotkani ludzie nie będą na nią zwracać uwagi. Lecz dla bezpieczeństwa ukrywała też w fałdach sukni sztylet z zatrutym ostrzem i woreczek szerskenu. Nie znosiła wypraw do złośliwej staruchy, ale zdawała też sobie sprawę, że nikt nie nauczy jej więcej z arkanów mrocznej sztuki. Już teraz bez trudu dostrzegała, jak ogromne zrobiła postępy, korzystając z wiedzy zaklętej pod tym owrzodzonym czerepem porośniętym siwymi, brudnymi kłakami, pośród których grasowały napite krwią wszy. Katarzyna nie znosiła trupiego, słodko zgniłego smrodu, który otaczał wiedźmę niczym całun. Nie znosiła robactwa kłębiącego się pod nigdy niepranymi kocami. Nie znosiła okopconych, pozbawionych okien ścian i zgniłego klepiska. Nie znosiła odoru bijącego się od wydrążonej w ziemi dziury, gdzie starucha załatwiała swoje potrzeby. Zawsze po powrocie do domu kazała palić odzież, w której była w domu wiedźmy, i przesiadywała całymi godzinami w wannie, szorując się gąbką, a później namaszczając ciało wonnymi olejkami. I w końcu wydawało się, że smród brudu, starości i gnijących resztek znika, pokonany przez słodki zapach róż i cynamonu. Jednak ta odrażająca wiedźma dysponowała nie tylko wiedzą, lecz również prawdziwą mocą. I ku zdumieniu oraz radości Katarzyny, zarówno wiedzą, jak i mocą zapragnęła się z nią podzielić.
Niełatwo to co prawda przychodziło, ale przychodziło. Starucha dawkowała swą wiedzę, tak jak biegły perfumiarz dawkuje eteryczne olejki, a wydusić z niej krople więcej niż chciała ofiarować było niemal niemożliwością. Katarzyna ufała jednak, że wreszcie otrzyma, czego chce. Przecież maszkara nie miała nikogo innego poza nią, komu mogłaby ofiarować dar ze swej wiedzy i swych zdolności. A najwyraźniej nie chciała umrzeć, nie przekazując tegoż daru. Pytanie tylko brzmiało, czy zdoła przed śmiercią nauczyć Katarzynę wszystkiego, co sama umiała. Kobieta rozejrzała się na boki, lecz dostrzegła tylko cień pod jedną ze ścian i zaraz potem usłyszała odgłosy wymiotów, a później soczyste przekleństwa. Pchnęła drzwiczki prowadzące do rudery. Starucha siedziała w skotłowanym barłogu i trzymała w dłoniach czarnego, włochatego pająka. Paznokciami przypominającymi spękane łupiny italskiego orzecha urywała mu nogi i nuciła jednocześnie coś pod nosem, jakąś melodię bez słów i wydawałoby się bez sensu. Witaj, matko, powiedziała ciepłym głosem Katarzyna, gdyż z doświadczenia wiedziała, że nazywanie ropuchy matką oraz grzeczny ton nastrajają wiedźmę przychylnie.
Witaj, diablico.
Zaskrzeczała starucha, odsłaniając w uśmiechu zęby przypominające karczowisko pełne zbutwiałych pni.
Co mi przyniosłaś w podarunku?
Nie ma to jak od razu przejść do rzeczy, pomyślała Katarzyna. Ukucnęła, niemal dławiąc się od smrodu, który im bliżej ziemi, tym zdawał się mocniejszy, i złożyła przed wiedźmą zawiniątko.
Co to jest?
Wiedźma oberwała już pająkowi wszystkie nogi i teraz wyciskała jego wnętrzności do glinianego pojemnika. Tak jak chciałaś, matko. Miesięczna krew dziewicy, oko białego psa, pępowina noworodka, tłuszcz wisielca, lewa noga ropuchy.
Obcięłaś ją w czasie pełni?
Starucha podniosła na nią kaprawe oczy. Tak, matko, wszystko jak kazałaś.
Tłuszcz wytopiłaś w srebrnym kociołku?
Oczywiście, matko.
I nie miał wisielec więcej niż 2 dni?
Nie, matko.
Dobrze.
Mruknęła wiedźma.
Potem się tym zajmę. Teraz możesz już sobie iść.
Katarzyna przygryzła usta. Z jakąś rozkoszą uraczyłaby to stęchłe truchło z solidnym kopniakiem.
Ale nie mogła dać poznać po sobie złości. Dobrej nocy, matko, powiedziała. Cieszę się, że mogłam pomóc. Starucha zaśmiała się rzężącym gardłowym śmiechem.
<laughs> Usiądź no, usiądź, latawico,
Rzekła.
Może czegoś cię dzisiaj nauczę. Przeczytałaś księgę, którą ci dałam?
Przeczytałam, matko.
To zapomnij wszystko, co w niej było.
Prychnęła wiedźma.
Głupia, męska magia. Bez szacunku dla ziemi, dla wody, dla ognia i dla powietrza. Oni chcą walczyć, okiełzać, dominować, a tak się nie da. Ty musisz się nauczyć być ziemią, wodą, ogniem i powietrzem, być niczym piąty żywioł, stanowiący jedność z pozostałymi. Głupi mężczyźni traktują magię niczym konia, którego trzeba ujeździć, albo jak dziewkę, której siłą trzeba rozłożyć nogi, wydobyć przemocą to, co dałaby po dobrej woli, aby tylko wiedzieć, jak prosić.
Naucz mnie więc prosić, krzyknęła Katarzyna, nie okazując, jak bardzo jest wściekła, iż cały miesiąc studiowała, widać na darmo, księgę zapisaną w starożytnej Grece.
Patrz,
Rzekła starucha i wyciągnęła nad ogień szponiastą dłoń. Płomienie polizały ciało, a potem otuliły je czerwono-pomarańczowym splotem. Katarzyna aż syknęła, jakby to jej ręka tkwiła właśnie w ogniu.
Patrz, córuniu, patrz.
Niemal wyśpiewała te słowa czarownica.
Patrz, jak staje się jednością z ogniem.
Katarzyna znała sztuczki, którymi magicy mamią wzrok prostaczków i chciała wiedzieć, że nie daje się nabrać na jedną z nich. Wyciągnęła dłoń w płomienie tuż obok dłoni wiedźmy. Już po chwili wyrwała ją z okrzykiem bólu. Tymczasem starucha nawet nie drgnęła, tylko parsknęła śliną i śmiechem.
<laughs> Głupia dziewka!
Burknęła.
Myślisz, że sprowadzam cię tu po to, żeby pokazać coś, co może zrobić byle cyrkowiec? Myślisz, że będę połykała płomienie i żonglowała sztyletami?
Wybacz, matko.
Chodź, diablico, chodź!
Pokażę ci, jak śpiewać do snu ogniowi. Jeśli się tego nauczysz, będziesz mogła spać w płomieniach, niczym otulona ciepłą kołderką.
Tak, proszę, naucz mnie tego. Katarzyna była bardziej zachwycona, niż kiedy na jej dekolcie zalśnił naszyjnik od Melchiora Rittera.